Dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony fansim, zapraszam Ciebie oczywiście na kolejne dwa meczyki właśnie w Football Manager dwa tysiące dwadzieścia cztery. Przypominam, prowadzę cały czas jeszcze klub Legia Warszawa i jestem ósmy w tabeli po piętnastej kolejce, można powiedzieć, chociaż Warta Poznań jeszcze widzę nie rozegrała tej piętnastej rundy. Ale dzisiaj będą dwa mecze. Te takie znowu y, mogą być ciężkie. Znowu ciężkie mecze. Z Górnikiem, słuchajcie, Zabrze i z Dynamem Zagrzeb. E, także no będzie ciężko, będzie ciężko. Ustawienie mojego zespołu na razie tak wygląda, chociaż Atkonic i Busz widzę, że chyba w młodzieżówce gdzieś wyjechali. Kilku zawodników miało odpoczywać i odpoczywało sobie, no ale dojdziemy do tego dnia meczowego i wtedy dopiero podejmę decyzję, jak będę grał z Zagłębiem. No i jestem już przed meczem z Górnikiem. W takim razie ustawienie wygląda w ten sposób. Wracają kluczowi zawodnicy z mojego podstawowego składu, z podstawowej jedenastki. Prawa strona Kapustka, lewa Mucci, Pichler na oczywiście środkowym napastniku, kapitan Josue i później środkowa linia pomocy Rejczyk, Luis Jao, Iter, Pankow i na środku Kapaudi, Stojanowicz i oczywiście Kacper Tobiasz, który wrócił z meczów reprezentacyjnych, no i tam trochę sobie pograł. Także moi drodzy, za chwileczkę zapraszam Was na mecz. Będzie ciężko, ale myślę, że jest do wygrania. I zapraszam na mecz. Mecz wyjazdowy. Mecz wyjazdowy. Pierwsze jedenastki się tak prezentują. Tutaj nic już nie zmieniałem. Dokładnie jest tak, jak pokazywałem. Jestem aktualnie ósmy, Górnik jest siódmy. Będzie walka o miejsca, będzie walka o punkty. Tutaj żaden zespół nie odstawi nogi, żaden zespół nie, się nie podda. W takim razie koncentracja, moi drodzy, koncentracja. Tutaj mówię do zawodników, w mój zespół występuje w naturalnych barwach i koszulkach. Białe spodenki, białe spodenki i oczywiście zielone koszulki.
Tutaj jakieś zmiany mi już są proponowane, ale ja jeszcze nic nie chcę zmieniać. Patrzę się na Kapustkę. Kapustka jest na razie w pełni sił. Dlaczego mam go zmieniać na Baku? Baku miał pewną kontuzję, więc na razie go wprowadzać nie będę. Czekamy na dalszy rozwój sytuacji. Natomiast brakuje, już dwudziesta pierwsza minuta, brakuje całkowicie strzałów na bramkę. Kontuzja, Kapustka, dobra. Robimy teraz zmianę. No teraz to wejdzie na pewno już Baku. Na jego miejsce zakontuzjowanego. Także tutaj będzie na pewno wymiana. Obowiązkowa nawet. I zobaczymy, jak on sobie tutaj poradzi. Dobra, e, no trzeba zachęcić ten zespół, żeby coś tam w ogóle pokazało. trzydziesta czwarta minuta. Żadna ze stron nie strzeliła nawet, yy, nawet jednej sytuacji nie ma, słuchajcie, to się rzadko zdarza. Dynamika meczu widzę, że jest słaba. No teraz coś się dzieje. Pankow e, do środka, do tyłu, bardziej Stojanowicz. E, Pankow. E, grają do, <laughs> do nawet do bramkarza. Grubo. Stojanowicz. Oj, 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 idzie kontra, idzie kontra Zagłębia chyba. Dobrze, Kacper Tobiasz. Clear sytuacja. Oj, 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 błąd. Luis Jao, błąd. Jakota? Jakota strzał był oddany, ale jeszcze zgarnia Wadi. Wrzutka i będzie rzut rożny. Pierwsze sytuacje już się zaczynają pojawiać. Dobra, nie mam jeszcze okrzyków. Oj, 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 jak ładnie wyłożył! Znowu rzut rożny, bo Kacper Tobiasz po, po rękawicach. Ja wiedziałem, że to będzie ciężki mecz. Ja o tym wiedziałem i to się też jak gdyby potwierdza. Już pierwsze sytuacje po stronie Górnika Zabrze i będzie przerwa. W takim razie, w takim razie startujemy. Druga połowa. No nie jest lekko, nie jest lekko. Zawodnicy niby są ustawieni w najbardziej optymalnej e, pozycji, ale nie przekłada się to w ogóle, nie przekłada się to absolutnie na jakiekolwiek oddawania strzałów. Tutaj się dopiero pojawiło jakieś delikatne Luis Jao się tu pojawił. I żółta kartka dla Ernesta Muci. Słabo dzisiaj, słabo. Trzeba tu uspokoić. Tutaj trzeba zareagować na te strzały schodzące z lewej strony.
No i teraz może Muci wychodzi. Ajajaj, dobra. Nie stracone jeszcze wszystko. Rejczyk. Rejczyk Baku i oddany został strzał, ale piłka nad poprzeczką, będzie rzut rożny. Piłka wybita po rękawicach bramkarza. Ta piłka musiała szybko lecieć, nawet nie zauważyłem. Jeszcze raz wrzutka. I, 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 i. Aj, kurde, główki, główki. No jakieś sytuacje się tu wykre- wykreowały, ale wynik zero do zera. Przejmie to Pankow, broniący tutaj pola. Stojanowicz. On tutaj jest ustawiony też trochę jako, jako stoper. Baku przejmuje piłkę, wchodzi w pole karne i niewiele zabrakło. Naprawdę niezła, niezły oddany strzał. To mogło, to mogło zagrozić właśnie bramce Górnika Zabrze. Baku, ładna wrzutka w pole karne. Pankow jeszcze. Rejczyk i... Aj, jak niewiele Pichler by, był przed szansą strzelenia gola. Zmiana, ja też zrobi, zrobimy jakąś zmianę. Na pewno Rejczyk będzie tutaj zmieniony przez, e, właśnie przez kogo? Kapustki już nie mam, Igor Strzałek mi został na środku. Mm, I tyle. I Igor Strzałek tu wejdzie za niego. Dokładnie. Ktoś jeszcze bardzo słabo grał. No dzisiaj kapitan, ofensywny pomocnik. Um, też nie mam za bardzo kogo tutaj zmienić. Dobra, wejdzie, wejdzie ten małolat. Fałszywy napastnik. A reszta jest ok. Dobra, gramy dalej. zero do zera, no jeden punkt. Dobrze by było mieć trzy. Ładna sytuacja już była. Się klarowała. A dzisiaj wyjątkowo kapitan słabiutki meczyk rozgrywa. Jako ofensywny pomocnik, rozgrywający również. Luizio troszkę do środka, bo nie było miejsca. Igor Strzałek. Jeszcze udało mu się wrzucić. Aj, dobrze, główka, ale niestety. Dobra, zachęćmy jeszcze do strzelenia gola. No i znowu dynamika meczu zaczyna spadać. osiemdziesiąta pierwsza minuta meczu. Pankow. Środkowy obrońca, Strzałek. Dobra, przenosi ciężar piłki. Aj, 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 to było słabe. To było słabe. Dobra, bardzo ładnie przyjmuje Igor Strzałek. Baku. Baku.
On potrafi, on potrafi. Tu nie może sobie znaleźć miejsca, ale nie daje, nie daje za wygraną. Pankow. Igor Strzałek. Jest! Niesamowita bramka! Niesamowita bramka. Za pola karnego. Za pola karnego. Ta piłka była chyba podkręcona. Szła bokiem. Zaraz zobaczymy z tej perspektywy. Pankow. Podanie na czyste pole Strzałek i ona lekko podkręcona, ale silnie strzelona. Jest, brawo. Teraz koncentracja. Ale jest teraz yy, przed szansą Górnik Zabrze. Wybij tą piłkę! Jest Kacper Tobiasz. Z przewrotki było. Ale sytuacja, ale sytuacja. Dobrze, uf, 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 uf. Rzut rożny. Myślałem, że karny będzie. Nie, rzut rożny. osiemdziesiąta szósta minuta. Ale kurde się dzieje. Ale się dzieje. Ostatnie minuty meczu, osiemdziesiąta dziewiąta minuta. Kacper Tobiasz. Stojanowicz. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Ajajaj, co to było? Będzie rzut rożny. Dobra, stały fragment gry. Zawsze na propsie. Liter. Wrzutka. Ach, kurde, jak tam niewiele brakowało. Piłka się odbiła od słupka, czy... Tak, od słupka chyba. Jak tam niewiele brakowało. dziewięćdziesiąta, ale sędzia doliczył pięć minut jeszcze. Gramy, gramy. Aj, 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 Muci. Ależ ładnie podkręcił tą piłkę, ale za daleko. Szromnik wybija piłkę. Przejmuje Raviagioli. Ernest Muci, ależ petarda. Brawo, brawo. No i teraz znowu Górnik przed szansą, ale to będzie chyba gwizdek końcowy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak. Jeszcze spalony dodatkowo. To będzie końcowy gwizdek sędziego. Na szczęście udało się wywalczyć naprawdę ciężkim meczem. Trzeba przyznać, to był ciężki mecz. No więc tabela Ekstraklasy przedstawia się następująco. Po już wszystkie, widzę, zespoły rozegrały szesnastą kolejkę. Awansowałem, moi drodzy, z ósmej na siódmą o jedną pozycję, mając dwadzieścia sześć punktów. Na samej górze Cracovia, Raków, Pogoń, Lech. Po trzydzieści, dopiero reszta dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy. Górnik przegrał, spadł na dziewiątą.
Także się tutaj dzieje, no ale teraz znowu, yy, słuchajcie, faza grupowa yy, Ligi Konferencji, no i Dynamo Zagrzeb, mecz wyjazdowy. Tutaj kilka uwag co do mego składu. Kontuzje, Oliwier Fobasam, Patryk Kun, dodatkowo tu Bartosz Kapustka widzę się pojawił, okej. Ja go wezmę tutaj na razie. Tak się zastanawiam, czy Kapustki tu nie wrzucić w to miejsce. To by był chyba lepszy wybór niż Igor Strzałek, chociaż jest ewentualnie zamiennik. Stojanowicz będzie musiał zagrać, pomimo tego, że chciałby odpoczynek, ale musi niestety zagrać i gram ostrożnie. No to jest e, słynne Dynamo Zagrzeb, więc może być ciężko. I tu się nie spodziewam rewelacji, aczkolwiek ostatnie mecze tutaj w Lidze Konferencji wygrywałem. Jak będzie dzisiaj? Zapraszam na mecz. Jedziemy do Chorwacji, jedziemy do Zagrzebia. Witam na ziemi chorwackiej. Dzisiaj też ważny oczywiście mecz o punkty, o możliwość wyjścia wyżej i pogrania o znowu jakieś pieniądze, bo tutaj faktycznie pieniądze były całkiem, jak oczywiście na taki zespół jak zespoły z Ekstraklasy, całkiem niezłe. I się będzie działo. Się będzie działo, zaczynamy mecz. I jak to się mówi, poszły konie po betonie. Zobaczymy, jak sobie tutaj będzie radził zespół mój na tle doświadczonego zespołu, znanego zespołu Dynamo Zagrzeb. Na razie wymiana podań. Jesteśmy przy piłce. I czekam na kolejne kluczowe sytuacje. Może oczywiście jak zwykle koncentrację. Poproszę cały zespół. Gra, no bardzo ładne podanie. Przerzut piłki. Teraz bronimy, bronimy, wrzutka w pole karne. Aj, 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 aj. Piąta minuta, strata bramki. Przepycha, prze, przepychanka była w polu karnym i ta piłka zeszła jakoś tak dziwnie z nogi. Ale właśnie, dobił nogą, dobił nogą, nie był blokowany. Tracę bramkę w piątej minucie. Czy ja będę w stanie się tutaj odbić od dna? Zobaczymy. Głupia bramka, bym powiedział. Na razie szóstą pozycję widzę mam. W tabeli dziewięć punktów, czyli trzy zwycięskie mecze.
No już nawet pozycja siódma. A Dynamo jest ósme. Petkowicz. Petkowicz, aj, ależ ładnie walił słupek. Jest jeszcze przy piłce. Dobra, może teraz. Nie, nie było kontry. Nie było kontry. No to już jest, od razu widać tutaj klasę całego zespołu, że grają szybciej, grają dokładniej, grają z większą tutaj dyscypliną taktyczną. Znowu przy piłce zespół Dynama i... Ach, na szczęście wysoko ponad bramką. U mnie tylko jeden strzał się pojawił, kapitana, i to bardzo strzał niecelny. Kompletnie. A tutaj jednak brameczka było. Martin Baturina. czterdziesta minuta meczu. Na razie Luis Yao siedem zero, czyli troszkę lepiej. Słabo Rejczyk dzisiaj. No i na razie przerwa jeden do zera. Dobra, wychodzę na, na, drugie spotka- na drugą połowę spotkania. I znowu koncentrację poproszę. Oni teraz będą grali, no zaraz zobaczymy, jak będą grali. Mi się wydaje, że będą grali troszkę na spokojnie. Piłka przejęta. No i właśnie, kapitan. A ja jest też tak samo, tak samo. Piłka chyba od słupka odbita. Szkoda, szkoda, szkoda takiej sytuacji, ale jeszcze... Aj kurde, znowu strzał, ale dobra. Tych strzałów jest coraz więcej. To mi się akurat zaczyna podobać, chociaż nie tyle co e, będzie z Rejczyka. Dobra, zmienimy, zmienimy. Zachęć cały zespół jeszcze może do, do strzelenia tego gola, chociaż na jeden do jednego. Żółta kartka Pankow. E, Atkonis, Luis Yao. Dobra, zmieniamy. siedemdziesiąta druga minuta. I no to jeszcze, jeszcze poprosimy.
No ale teraz sytuacja dla Chorwatów i... Ajajajajajaj, co to było? Dobra, zmiana. Zmiana w zespole chorwackim. Kapustka, rosołek. Ostatnie minuty, cztery minuty doliczone przez sędziego niestety, ale będzie tutaj mm, porażka na wyjeździe. Trudno, pierwsza porażka w lidze konferencji. Natomiast odrobiłem troszkę ligę. Koniec meczu. Przykro mi. Jak to się mówi, słuchajcie, raz do przodu, raz do tyłu. Mecz ligowy na szczęście została liga troszkę odrobiona, delikatnie, ale to chyba było ważne zwycięstwo. Następny mecz znowu z Widzewem, czyli ze środkiem tabeli. No to też może być ciężko. Jak zwykle, ja cały czas mówię, że ciężko, ciężko. No, będzie na pewno walka, a tu jest jeszcze, yy, przepraszam, to jest Puchar Polski z Widzewem, a z Wartą Poznań będzie mecz z dziesiątej pozycji, jest Warta. No myślę, że tu się uda wygrać ten mecz w Ekstraklasie, a później będzie L K S Łódź, która jest na jedenastej pozycji, i A P L Nikozja, oczywiście kolejny mecz w Lidze Konferencji. Także zapraszam na kolejne mecze i zapraszam też do komentowania, lajkowania, no co tam uważacie za stosowne. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.